Tomasz Talarski, Rozmowa Tygodnia. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś zaproszenie do studia przyjął Artur Zając, prezes i współzałożyciel organizacji B M A F, zajmującej się promocją sportów sztuk walki w Polsce. Witam Pana.
Witam.
Zapytam wprost, Panie Arturze. Budujecie konkurencję dla K S W?
Nie, to nie jest konkurencja na K S W. K S W się zajmuje czym innym i w ogóle to jest inny temat. My budujemy organizację o charakterze międzynarodowym, yy, gdzie można się bić o nasze pasy yy, na innych galach, a K S W na to nie pozwala i K S W jest skoncentrowane generalnie tylko na rynek polski. To...
Jak to się wszystko, Panie Arturze, zaczęło? Bo trzeba powiedzieć, że organizacja powstała w powiecie legionowskim i w tym powiecie jak na razie głównie działa.
Tak, kończyłem jakby powiedzmy swoją karierę sportową, a nie chciałem zerwać z tym sportem jakoś całkowicie.
Nie, nie, dopiero na trzeciej gali.
No, no tak, tak wyszło.
<laughs> Zakończył Pan karierę.
Miałem zakończyć na pierwszej gali, to była taka, co sobie tam we wsi w Józefu zrobiliśmy, co spontanicznie było razem z grupą przyjaciół w Józefowie, którzy trochę, co niektórzy sobie sfinansowali tą, tą, tą moją niby pożegnalną galę i było, zaistniały do tego warunki tego typu, że halę nową wybudowano taką, no to żeśmy tak sobie pomyśleli z grupą właśnie, tak jak mówię, przyjaciół. Jedni sfinansowali, drudzy wsparli swoim doświadczeniem, wiedzą organizacyjną. No i tak, i, i tak się zaczęło. Zrobiliśmy sobie pierwszą galą, okazało się, że to był całkiem niezły sukces, <laughs> taki komercyjny.
No właśnie, bo ja byłem trochę zdumiony, że tak jak Pan powiedział, skrzyknęła się grupa przyjaciół, grupa zawodników, a tutaj na pierwszej gali, która była zorganizowana w Józefowie, pojawia się Iwona Guzowska, przyjeżdża Albert Sosnowski.
Albert Sosnowski, świeżo upieczony zawodowy mistrz Europy, Rafał Jackiewicz. Przyjechała też, byli też kawy czy herbaty ludzie, pani Szulima, jeśli dobrze pamiętam. Tak, była pani Szulima. No tak, tak wyszło, nie wiem, to było spontaniczne wszystko. Po prostu ci ludzie przyjechali z ciekawości, jak może się odbyć coś takiego, gdzie były dwie, dwie walki międzynarodowe, osoby międzynarodowego zawodowego mistrza Polski. Powiedzmy sobie wprost, na wsi, typowej wsi, gdzie tylko, jak chcieli zobaczyć, jak to wygląda, przy ciekawie, że się okazało, że można zorganizować coś fajnego nawet na wsi, takiej sobie.
Jak...
No i tak przyjechali, zresztą to Albert Sosnowski czy Rafał Jackiewicz to są moi znajomi od lat jeszcze z kickboxingu, bo to są byli bardzo dobrzy kickbokserzy. Przyjęli zaproszenie. Iwona Guzowska, jak wiadomo, też była świetną kickbokserką, wielokrotną mistrzynią świata, Europy. Później przeszła na boks zawodowy. No przyjechała, tym bardziej, że ona jakby powiedzmy sobie zajmuje się takimi rzeczami właśnie, promocją takich nie dużych, nie tylko dużych imprez sportowych, takich jak K S W na przykład, czy mecze piłkarskie, ale też ona zajmuje się y, takimi rzeczami, y, powiedzmy sobie małymi, takimi, gdzie coś się w środowiskach małych też, żeby coś inicjować, jakieś...
No właśnie, bo ona przyjechała i powiedziała takie zdanie, że jest to dobre miejsce do tego, aby mogli wystartować młodzi zawodnicy, Ale dodając jednocześnie, że na te największe nazwiska przyjdzie jeszcze trochę poczekać.
Właśnie, to jest taka szansa dla zawodników młodych, jeszcze takich, co sobie nabywają doświadczenia tego typu galach, nazwisko sobie wyrabiają. Do, i, no i w ten sposób kreuje się też sport dla innych ludzi w takich małych organizac-, w takich małych miejscowościach. To nie jest,
A jak to, jak to, panie Arturze, jest z tymi organizacjami? Każdy sobie może taką organizację założyć, każdy może yy, zorganizować walkę o tytuł mistrza danej organizacji.
no tak, to nie, nie, to nie jest, to nie jest takie proste.
Jak to wygląda? Bo w boksie mamy ich szesnaście, o ile dobrze pamiętam.
Organizacji.
Tak.
Ja czytałem gdzieś, że jest około setki, setka małych.
No takich, no ale ja mówię, no takich, takich, które w miarę się jeszcze liczą. No cztery są najważniejsze, plus, plus dwanaście no, takich europejskich, powiedzmy, na różnych kontynentach.
Cztery najważniejsze. Mhm. To są takie Europy, no to nie jest takie prosta sprawa. To trzeba mieć jakieś kontakty, układy, yy, znaczy może układy to źle powiedziane. Yy, zabrzmiało.
No, trochę źle zabrzmiało.
Kontakty takie, yy, jakby to powiedzieć, personalne, yy, jakąś wiedzę, jakieś doświadczenie w danej dziedzinie życia i, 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 no i takie poważanie, yy, żeby to można w środowisku.
W środowisku.
I wtedy to można spróbować coś zrobić, ale to też jest nakład pieniężny.
O tym porozmawiamy później. Robiąc tą pierwszą galę, mm, mieliście już plany na to, żeby kontynuować tę działalność?
Nie, nie, to była, miała być, to była taka spontaniczna gala, miała być to jednorazowy taki wybryk, powiedzmy sobie, występ mój pożegnalny i taki, tak mnie po prostu miał być. Okazało się, że to całkiem nieźle wyszło i organizacyjnie, i, i, i takie zainteresowanie trochę było, cała hala przyszła, <laughs> nawet nie mogliśmy zmieścić wszystkich tam. I No i później tak myśleliśmy, że to trzeba było jakoś sformalizować. Może, może spróbować właśnie założyć taką jakąś organizację, którą, yy, yy, która właśnie by się biło, jakieś tytuły własne, yy, kreować po prostu sport, dyscyplinę i kulturę fizyczną w środowiskach trochę mniejszych, które nie mają szans na przykład na, na to, żeby yy, zagościł u nich jakiś większy sport, typu jakieś rozgrywki, na przykład ekstraklasowe piłki nożnej, czy nawet boks zawodowy. I, i, tak, i tak wyszło.
I na tyle, i na tyle wam dobrze wyszło, że już niebawem będzie y, szósta bitwa smoków. Powiem tak. Specjalnie po polsku, bo angielskie nazwy mnie trochę drażnią, ale widocznie w tym sporcie tak <laughs> być musi.
Mnie też.
To jest Battles of the Dragons.
Tak.
Y, tak się oficjalnie nazywają gale. Y, będzie już szósta, tym razem w Pomiechówku.
Szósta. I w Pomiechówku szósta. Udało się nam zakontraktować naprawdę dobrych zawodników w walce wieczoru i, i w pozostałych walkach. Także <clears throat> Także no zobaczcie, może będzie dobrze. No. Znaczy, zawodnicy będą bardzo dobrzy, już tak jak mówię, byli zakontraktowani są.
Ale to może, to może od razu nazwiska wymieńmy.
W walce głównej wieczoru do dziewięćdziesięciu pięciu kilo nasz pas będzie walczył Tomasz Sarara. <clears throat> Temu te nazwisko nie ma co przedstawiać większe, ludźmi szerszej takiej, ludźmi, co się interesują sportami walki typu K jeden, a nawet boksie zawodowym. Jest to bardzo zawodnik do, dobry, rozpoznawalny nie tylko w Polsce, ale i na świecie, walczący na dużych galach zawodowych. W Eurosporcie były jego walki na żywo pokazywane i w Orange, w Orange Sport. To jest niewątpliwie naszym takim trochę sukcesem organizacyjnym tego. Jak dobrze pójdzie, jego trenerem jest w ogóle Ernesto Hoost, bo Tomek Sarara trenuje w Anglii, tej w Holandii. <clears throat> Jak dobrze pójdzie w jego narożniku, to stanie. To będzie, to wydarzenie już jest na taką, to już będzie wydarzenie.
To już będzie wydarzenie.
Ernesto Hoost to jest, powiedzmy sobie, takim Maradoną światowego kickboxingu.
Każda gala to nie tylko emocjonujące pojedynki, ale również ta część, no nazwijmy ją brutalną, bo to są pieniądze. Udaje wam się już dziś zapiąć budżet?
Ciężko, ale coraz lepiej to nam idzie, pozyskiwanie środków na tego typu rzeczy. Po prostu to jest tak w każdym interesie. Najpierw trzeba zainwestować w pomysł. Ten pomysł musi najpierw być, jakby powiedzmy sobie, sprzedany różnym przedsiębiorcom, instytucjom, nawet władzom jakimś miejscowym.
Ale już czujecie coraz większe zainteresowanie ze strony sponsorów?
Czujemy coraz, tak, czujemy, czujemy coraz większe zainteresowanie sponsorów, coraz większe zainteresowanie władz lokalnych, które y, są zainteresowane, żeby u nich przeprowadzać tego typu gale. No, przykładem jest Poniechówek. Rozmawiamy też z Ustrzykami Dolnymi, którzy się do nas zgłosili pytanie, z zapytaniem, y, czy u nich też można byłoby coś takiego zorganizować. Y, y, no teraz no jest takie, jest coraz większy ruch, coraz więcej mamy, mamy pracy z tym wszystkim, coraz więcej rozmów jest, nie tylko właśnie z takimi lokalnymi działaczami sportowymi, ale też i już i ze sponsorami potencjalnymi. Media coraz bardziej do nas zaczynają pukać do drzwi, tak jak ostatnio Sport Klub. No, myślimy o, o Eurosporcie, tak? Ale to jeszcze troszeczkę.
Ale to jeszcze wody trochę musi upłynąć.
Ale to już, ale to już, to, to no, z tym, z tym składem, co teraz będzie walczyć w Pomiechówku, to, to jest bardzo blisko.
Już jesteście blisko.
Tak jak wspomniałem, Tomasz Sarara jest znany z walk z Eurosportu. On tam akurat w galach bokserskich zawodowych startował i to były na żywo gale. Ale w Orange Sport walczył w K jeden, bo to tak naprawdę zawodnik K jeden jest.
No właśnie, może jak już zahaczyliśmy o te, o te sporty, to powiedzmy, że promujecie trzy sztuki walki. K jeden to jest podstawowy, jak na razie, M M A
K jeden, tak, podstawowy.
Muay Thai, Muay Thai.
i Muay Thai.
Właściwie to podstawowe to jest Muay Thai w tej, w tej całej trójce, bo
No ale jak na razie macie swojego mistrza w K jeden.
no bo to tak jest taka, powiedzmy sobie, najbardziej uniwersalna forma rywalizacji sportowej w kickboxingu, gdzie mogą się kon-, kon-, konfrontować różni przedstawiciele różnych sportów uderzanych, i karatecy, i kickbokserzy wywodzący się z innych form, jak full kontaktowych i, i bokserzy tajscy, ale generalnie y, najwie-, najbardziej taki sport, który najbardziej leży w K jeden, to jest boks tajski, no po prostu. Tak,
To skoro, to skoro już wspomnieliśmy o tym full kontakcie, yy, to ja chciałem zapytać jeszcze o jedną rzecz. To jest bardzo kontuzjo-, kontuzjogenny sport?
tak jak ludzie sobie patrzą, że takie brutalne, dużo uderzeń, jak w boksie tajskim jeszcze łokcie są dozwolone, kolana, różne rzeczy. No, jest to bolesne troszeczkę, krew się poleje, ale w opinii, tak jak w statystykach medycyny sportowej, wcale to nie jest, to jest powiedzmy sobie na szarym końcu, jeśli chodzi nie tyle może co urazowość, tylko o kontuzjogenność tego sportu.
Krew, krew, krew się leje.
Na szarym końcu. Nie ma takich rzeczy jak w piłce nożnej, coś jak zerwane, znaczy nie ma. No powiedzmy sobie, nie ma, nie ma takiego procentu.
No na pewno się.
Jak, jak zerwane ścięgna na przykład, kolana, jakieś kontuzje, no takie poważne, co wykluczają z dłuższego treningu i startów, czy nawet wręcz w ogóle ze sportu. To jest sporadyczne, porównując do innych dyscyplin sportowych, tych, tych popularnych.
Czyli jak rozumiem, pana córka, chyba już siedmioletnia, już, już osiem, już ćwiczy.
Osiem. Znaczy ona <laughs> ostatnio na... Po, znaczy po tacie próbuje, jest bardzo aktywnie taka ruchowo ogólnie.
Ale próbuje w ogóle po tacie?
Jeździ na rowerze, jeździ na łyżwach, ale czasem wspomina, żeby chciała przyjść potrenować, szczególnie jakie są pokazy w szkole robione dla dzieciaków. To szczególnie dzieci, córce mojej, ale i innym dzieciakom podobało się, jak karatecy łamali deski, tak? I chcieli, ich córka, ta, ich córka chciała to zrobić też.
To wszystkim się to podoba.
<laughs> Ale to daje wolny wybór.
Yy,
Ja nie, szczerze mówiąc nie chciałbym, żeby córka rywalizowała w ringu, ale to, to są jeszcze tak.
nie wiadomo, jak to będzie. To ostatnie pytanie. Jaki jest wasz cel sportowy? Bo o finansowy nie pytam, bo każdy chciałby kiedyś na, na walkach zarabiać.
Cel sportowy. Następne gale organizować, gdzie będą głównymi walkami wieczoru Mistrzostwa Europy i Świata. Myślimy tu o Legionowie, ale to na razie zobaczymy.
Miejsce mamy dobre.
Macie to idealne jest miejsce do zorganizowania. Właśnie Mistrzostwo Europy i Świata to jest bardzo dobra ta, ta, ta arena, ale jeszcze musimy trochę poczekać z różnych względów. I no tak jak mówię, rozwijać się. Chcemy, żeby jak najwięcej walk było też na innych galach o nasz pas, co nam się coraz bardziej udaje. W zeszłym roku było w grudniu na Białorusi w Grodnie walczył Arkadiusz Osuch z białoruskim zawodnikiem Rinatem Bolotem przy trzytysięcznej widowni.
Teraz będzie Łukasz Rębalski, który wywalczył tytuł w Nowym Dworze. Bronił go w Słowacji, w Popradzie. Jest bardzo dobrym zawodnikiem, znany z polskich ringów zawodowego boksu.
I tam jest, i tam jest ciekawa sytuacja, bo Słowacy twierdzą, że to jest walka o tytuł mistrza świata.
Tak, to, to jest ciekawa sytuacja.
Ale to fajne z drugiej strony.
W sumie fajne, no fajne, ale my aż tak, żeby nasz pas, my się koncentrujemy na razie na promocji naszego, tego Europy, czy tego mistrza państw nadbałtyckich, bo <clears throat> długo żeśmy szukali, żeby było, gdzie taki tytuł jest, istnieje. W boksie dopiero powstał w dwa tysiące ósmym roku taki tytuł regionalny o Mistrzostwo Państw Morza Bałtyckiego.
Nadbałtyckich.
W, w sportach typu K jeden, M M A czy coś, nie, nie, nie znaliśmy tego po usilnych kursach. I tak żeśmy wpadli na pomysł, że tą lukę można by wypełnić. I nam to się udaje, widać, że jest zapotrzebowanie na, na takiego typu tytuł. Jeszcze to nie jest Mistrzostwo Świata, ale już jest coś bardziej rang, większa ranga niż Mistrzostwo Polski, tak? I, no i to wychodzi, jest zapotrzebowanie. Pleszew, w tym, tym w sobotę będę walka o nasz pas. Tak jak mówię, tydzień później po Pleszewie, dwudziestego czwartego marca, walka o Mistrzostwo Świata niby, nie?
Na Słowacji.
W Słowacji, w Popradzie, to są zaprzyjaźnione nasze takie teamy właśnie zagraniczne. Właśnie też i to fajna sprawa, bo coraz więcej się znajomości, takich różnych kontaktów nawiązuje i biznesowych też poniekąd, bo to przez sport do biznesu to jest już jest bardzo
No i powiedzmy sobie szczerze, że biznes w tym sporcie jest niezbędny.
niezbędny, niezbędne są środki finansowe. Jak największą pracę się włoży, nie wiadomo jakie się miało znajomości, praca, pomysł i tak dalej. W końcu w finalnym produkcie to i tak trzeba spiąć to środkami pieniężnymi.
To ja życzę, żeby kolejne gale i te o Mistrzostwo Świata, które zapewne będziecie w przyszłości organizować, się dopinały finansowo.
Kto wie.
No i na razie do zobaczenia w Pomiechówku.
Do zobaczenia. Dziękuję.
Dziękuję panu bardzo serdecznie za przyjście do studia. Dziś moim i państwa gościem był Artur Zając, współzałożyciel i prezes organizacji B M A F, która, jak powiedziałem na początku, zajmuje się promocją sportów sztuk walki w Polsce.
Do widzenia.
To była Rozmowa Tygodnia. Spotykamy się jak zwykle w przyszły czwartek.